Tylko trzy świeczki.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Miłosz, brawo!
Mocno!
To
Jeszcze
Bliżej mu to daj.
Pomoże ci coś.
Nie
O!
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
To ja przyniosę laurkę.
No przynieś, Sonka, przynieś.
A teraz tu, Miłosz, proszę.
Oto twój wielki prezent.
Wybrany.
Tatuś ma odpakować już?
Daj mi to.
Wszystkiego najlepszego.
Daj mi to też.
Czekaj, to co, weź to.
Czekaj, jeszcze Tosia ma dla ciebie laurkę, patrz.
Ucałuj, ucałuj go.
Wszystkiego dobrego, Kurczaku mój.
Tosieńka, proszę. To dziadek ci...
Dziadek ci jeszcze buzi chce pewnie dać.
Tak.
Będę leżała na łóżku, będę mogła ci swoje rzeczy. A tu popatrz.
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Dziadek, jakie ci przyszyła tym, że będziesz mogła kolanami, kolanami walić.
Na kolana będzie
I tutaj się podzielisz z Miłoszkiem tym Marin.
Dajcie mi
Ale góra jest tu. Halo, góra jest tak.
No.
Tosia, proszę to wziąć ze stołu.
No ciągnij, Tośka, ciągnij, dobrze. Jeszcze. Dobrze, tak. Czyżby to był ten wymarzony?
No.
Coś podobnego, tak?
No.
Tutaj, tu za tą nie za to białe, tylko za to czarne. Czekaj, Tosiu, Tosia, popatrz, Tosia. Tu złap, zobacz, tu tylko, patrz.
A ta na talerzyku masz
Tu, tutaj.
O, faktycznie.
No, no próbuj.
Tak. Faktycznie.
Ale dzisiaj dzień urodzinowy.
Serniczek kupisz,
Wow!
Czekaj, czekaj.
Ale to dla tych dzieci, ile tych dzieci jest?
Nie, dla dzieci jest
Swoje?
Nie, wszyscy przyjdą.
Wszyscy.
Jeszcze rodzeństwo.
No i bardzo dobrze.
Ja cię!
Ja
Piracki.
O, statek. To jest statek, ten kawałek statek. To jest statek.
Kadłub?
O.
Oj, co to jest?
Czekaj, a to trzeba wyjąć nie, stąd, nie? Ten styropian. Czy nie?
A zobacz, to już drugi statek.
Myślę, że nie, bo wypływać.
Niczego nie było.
No są jeszcze dwumetrowe, to jest 1,5 metra.
A tu jest, dobra.
A tu boksujecie się?
Tu jest, znalazłem.
Pożyczyłem od Tomka i się bawię.
Tu wieszasz?
Tu go wieszam i...
I nie suficie nie zawali?
Przecież ja się na tym wieszam.
Ale ty jesteś lekki.
Chwilę oddychamy przez chwilę.
No, uwaga.
Biorę!
Nie kurz, teraz śpiewamy.
Moja gitara!
No masz jeszcze jedno swoje, ale to wziąłeś tutaj.
Są obie.
Poczekaj, teraz się nie
A to obie, dobra.
Ej, zamienimy się gitarami?
bawcie, chłopcy. Teraz musicie ładnie zaśpiewać, tak?
Zamienimy się gitarami?
No, Miłosz.
Halo?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat,
Niech żyje, żyje nam.
I jeszcze raz, jeszcze raz, niech
Jeszcze raz, jeszcze raz. Żyje, żyje nam.
nie.
Niech żyje nam.
A kto?
Miłość!
Mocno!
Mocno!
No, dmuchaj!
Jeszcze! Bliżej.
Jeszcze raz.
Jeszcze!
O,
Mocno!
o, jeszcze raz!
Jest! No!
No, jeszcze raz. Chłopie!
Bliżej!
No! Dziękujemy.
Walka rycerska tu jest, jakieś... Atakujemy!
Zaparkowałem.